Cześć, dzień dobry. Witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Kacper, Kosmo i Miłka. Tak, powitałaś wszystkich. Dzień dobry, zobaczcie, jaką ma piękną sierść. Tylko nie pokazuj im tyłka. Chodź tu, chodź. Ojeny, ojeny, jak się kocha tutaj, Boże. Witamy was wszystkich. Dzisiaj robimy challenge w Simsach 4 i mój kot pomoże mi w tworzeniu simki. Już wam wytłumaczę, jak to będzie wyglądało. Idealnie schodzisz, tylko nie pokazuj tutaj tyłka. Mamy numery. Raz, dwa, trzy i cztery. I mój kot zaraz będzie miał na tym każdym numerku karmę i będzie musiał ją jeść. Także sorry wam jeszcze raz za mój głos. Jestem trochę chory, w ogóle widzicie mnie tam trochę, hej. Będzie miał mój kot położone tutaj numerki. Cześć, kocie. I będzie wybierać skina, dodatki, włosy, rzęsy i tak dalej, i tak dalej. Będę miał po prostu w grze 4 z każdej kategorii po 4 rzeczy z modów wybrane i wtedy mój kot pomoże nam wybrać któryś z tych czterech numerów. Tak zaczynajmy. Zaraz kładę tutaj karmę i zobaczymy, jakiego skina wybierze mój kot. Co ty tu robisz? Co ty tu robisz? Szaleńcu istny. Pokaż się. Aha, no tak. Dobrze, zaczynajmy.
No dobrze, teraz widzimy się z poziomu ekranu komputera i mojego mikrofonu, więc mam nadzieję, że słychać mnie o wiele lepiej niż na tym nagraniu z kotem. Tutaj mamy naszą modelkę, którą właśnie dzisiaj mój kot będzie tworzył. Mam nadzieję, że podoba wam się na tyle, że jest jakby dobrą kandydatką na to, żeby zostać właśnie przez kota tworzoną. Jeszcze przypomnę zasady, bo nie do końca mogliście to słyszeć. Także moja kotka o imieniu Miłka, jak zapewne słyszeliście, wybiera z poziomu 1, 2, 3, 4 z każdej kartki. Na każdej kartce będzie jakby położona karma, przysmaczek, coś w tym stylu. I ona będzie musiała wybrać po prostu jeden z tych, jakby jedną tą kosteczkę małą karmę i wtedy my wejdziemy sobie na przykład w detale skóry, skiny i wybierzemy sobie czwarty skin. Taki jest plan i miejmy nadzieję, że to się uda. Także teraz dajmy mojej kici, że tak powiem, wybrać skina, numer i wracam do Was już za sekundę.
Numery i karma na numerach są już rozłożone. Dawaj, teraz ty. Chodź. Halo. Kici, kici. Zobacz tu. Zobacz, co tam się dzieje. Chodź. Halo, pomóż. Chodź, szybko. Wybierz numer. Tu. Kici, kici. Szybko, no chodź. No tu, tu, tu. I uwaga, który numer wybierze? Nie tu, patrz, tam masz. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Który numer? Który skin? Nie, tu jest karma, ale ona nie jest dla ciebie. Ty musisz iść tu. Czekajcie. Hopsaj. Czujesz karmę? Zobacz, tu masz karmę, tu masz karmę. O nie, pokazałem jej, ale mamy drugi skin. Wybraliśmy drugi skin, teraz muszę szybko zabrać, żeby nie zjadła tego. Czekaj, teraz musisz czekać, zaraz będziemy wybierać włosy, ale daj nam wybrać skina. Daj nam wybrać skina.
Powiem wam szczerze, że działanie z kotem nie wydawało mi się wcześniej, jak myślałem o nagraniu takiego odcinka, takie trudne, a szczerze jest, bo <laughs> ona chce wszystko jeść po prostu. Ale dobrze, Miłka, czyli mój kot, wybrała skina numer 2, także musimy przejść do tego skina i wybrać go. A chodzi tutaj oczywiście o detale skórne, bo tutaj to było jakby bez sensu, gdybyśmy jej dawali stąd, no bo tutaj po prostu są skiny Maxi Smudge, a ja chcę zrobić simkę jakby Alpha CC, więc lecimy na samą górę i od samej góry wybieramy drugiego skina. Mamy pierwszy i tutaj jest drugi. Nie lubię tego skina, bardzo nie lubię tego skina. Ale okej, miejmy nadzieję, że coś z tego wyjdzie. No co prawda, no nie jestem do końca zadowolony, bo wygląda na lekko chorą, można powiedzieć. No nie podoba mi się to zbytnio. Tak, no nie, coś tutaj nie gra. Natomiast muszę jeszcze powiedzieć, że nie będziemy każdej kategorii wybierać, w sensie mój kot nie będzie wybierał każdej kategorii, bo chyba bym się zamęczył i zamęczył też przy okazji kota. Więc wybierzemy tylko takie najważniejsze jakby rzeczy, a później na sam koniec dobierzemy takie rzeczy, które już jakby nie są na tyle istotne. Wiecie, o co chodzi. Także przechodzimy do kolejnej rzeczy i idziemy do kota.
Ludzie, jest problem, ona tu została i nie chce stąd iść. <laughs> Ona tu została i nie chce stąd iść. Ale dobra, wybraliśmy skina. Teraz musimy wybrać drugą rzecz, czyli włosy, tak? Włosy, zaraz dostaniesz włosy, tak, zaraz. Tylko musisz teraz, chodź tu, chodź tu, kici, kici. Chodź tu, szybko. Do góry idziemy. Bo mi zjesz wszystko, jak będę przygotowywał. To nie jest dla ciebie, to jest moje. Muszę to rozkładać, nie. Na waszych oczach, nie. Raz, dwa, trzy i cztery. I które wybierasz włosy? Numer 4. Włosy numer 4 zostały wybrane. Świetnie, teraz szybko muszę zabrać jej.
I jak było widać na załączonym obrazku, włos został wybrany numer 4. Boję się, bo jakby nie mam zbyt dużo opcji, jeżeli o to chodzi, więc wejdźmy sobie we włosy, wejdźmy sobie od razu, przefiltrujmy to na zawartość zmodyfikowaną, bo jak mówiłem, robimy sobie simkę Alpha CC, więc będziemy wybierali czwarte włosy z zawartości zmodyfikowanej. 1, 2, 3 i 4. Ho. Powiem wam szczerze, że nie jest tak źle. Naprawdę, spodziewałem się, że będzie gorzej, tylko muszę jakiś taki dosyć ładny kolor wybrać, bo to jest taki mech, ten blond, o ten różowy blond może weźmiemy. Na razie póki co do niej nie pasuje, bo ona wygląda na lekko właśnie taką chorą, ale jak damy jej makijaż, cienie, zmienimy brwi, rzęsy i tak dalej, to może ma to szansę wyglądać dobrze, także trzymajcie kciuki. No i przejdziemy teraz do kolejnej rzeczy. Nie wiem, zobaczymy, zaraz się zastanowimy z moim kotem, co musimy zrobić.
Dodatki górne, dodatki górne. Czwarta rzecz z dodatków górnych, tylko muszę wyjąć czwartą. To nie jest, nie, zostaw. Nie, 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 uciekamy. Raz, dwa, trzy i cztery. Kładziemy. Co tu się dzieje, kocie? To nie jest dla ciebie. Tu, teraz wybieraj. Masz tam, zobacz. Raz, dwa, albo trzy, albo cztery. No chodź, szybko. Wybieramy dodatki górne.
Zobacz, tu. Tu masz. Dodatki górne numer 3, 4. Znowu wygrał numer 4. Jej! I szybko muszę zabierać jej, bo to jest istne szaleństwo.
To jest chyba najbardziej chaotyczny odcinek, jaki kiedykolwiek nagrywam na tym kanale, powiem wam zupełnie szczerze. No nie możemy się z moim kotem dogadać, jakby... Nie wiem, czy wasze koty też po prostu tak bardzo kochają jedzenie jak moja. Natomiast jeżeli chcecie zrobić taki odcinek z waszymi kotami, to powiem wam szczerze, że możecie mieć spory problem. Ale dobra, mieliśmy dodatki górne do wyboru i tutaj chodzi o numer 4. Oczywiście rzęsy zostawię, bo jakby nie uważam tego za dodatek, ale odblokujmy sobie zawartość zmodyfikowaną poza rzęsami. To może zaczynać tutaj będzie raz, dwa, trzy, cztery. Serio? Mam jej takie coś dać? To jakby wszystko psuje w tworzeniu tej simki. To troszeczkę mam takie wrażenie. No ale dobrze, no kot wybrał, nie mogę się kotu sprzeciwić, prawda? Także mamy maskę, no kurde, nie, wszystko mi się popsuło, co teraz? Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale no nie mogę tego zrobić tak, że oszukam, no. Więc wybierzmy po prostu najładniejszą tą maskę. Tutaj są jakieś fikuśne, dziwne. Adidas Simsowy, no Simlish napisane, albo po koreańsku to jest Adidas napisane, chyba tak. Ale wybierzmy tą taką najmniej, można powiedzieć, inwazyjną. No trochę jestem zawiedziony, powiem wam szczerze, bo liczyłem na to, że no będzie coś tutaj lepszego i ta simka wyjdzie troszeczkę ciekawsza. No ale dobrze. Połowy twarzy jej nie widać, cóż. Fajnie się zaczyna, nie powiem, że nie. Jeżeli chodzi o te najważniejsze elementy twarzy, to będzie tak naprawdę na tyle, więc my musimy sobie wybrać dodatkowe rzeczy, żeby ją upiększyć, na przykład takie jak brwi, bo no faktycznie wydaje mi się, że mamy tutaj troszeczkę problem z tym. O, te brwi są całkiem ładne, jakby zrobić jakieś takie jaśniejsze. O, na przykład te. W tych wygląda ok. Możemy jej wybrać oczy. Wiecie, tutaj byłoby po prostu dużo tego do wybierania, więc dalej przejdziemy jakby w ubiór i wtedy mój kot będzie wybierał dalej w ubiorze, a my sobie tutaj musimy jakby poradzić póki co z tym samemu. Ja uważam, że ty byś świetnie wyglądała w niebieskich oczach i mam rację. I teraz poszukajmy jakiegoś ciekawego make-upu, czyli pewnie dostaniesz ten mój ulubiony, jak zawsze. I ty, wydaje mi się, że to jest mus, żebyś ty dostała właśnie jakąś kreskę na oczy. O, no i zdecydowanie to już lepiej wygląda. Nie no, ale to oczy to chyba jednak jeszcze trochę zmienia. O, w ty wyglądasz lepiej. Na policzki też możemy ci dać moje ulubione coś takiego. No i ust co prawda nie widzimy, ale zaufajmy temu i dajmy ci na przykład takie usta. I jeżeli chodzi o całą górę naszej simki, to wygląda ona tak. I teraz dajmy mojej kici, która mi tam miauczy w tle, wybrać cały jej ubiór tutaj dolny z dodatkami razem. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Znowu szybko rozkładam i teraz wybieramy górny ubiór. Górny ubiór. Na każdym, jak widzicie, jest już, jak widać, na każdej kartce jest już karma. Proszę pani, zapraszam tetę tutaj teraz i wybieramy.
Górny ubiór numer 2. Tak. I teraz muszę szybko zabrać, bo z tym kotem to jest naprawdę istne szaleństwo. Nie, nie, nie.
Górna część ubioru numer 2, także zabierajmy się do pracy, filtrujemy sobie na zawartość zmodyfikowaną. I tutaj są rzeczy, które nie są zmodyfikowane, to nieźle, ale tutaj mamy numer 2, czyli 1, 2. O, widzę, że taka będziesz Tumblr, trochę girl, kurczę bym powiedział. Co my tu mamy ładnego? Najbardziej mi się ta biała podobała i chyba najbardziej pasuje do tej maski takiej. No powiem wam, że no dosyć ciekawie to wygląda, nie powiem, że nie. Tworzy się nam jakaś taka fajna, oryginalna, można powiedzieć, simka. I teraz zobaczymy, co wydarzy nam się w dolnym ubiorze. Przydałyby się jakieś spodnie z wysokim stanem, które by nie popsuły nam, albo spódniczka, które by nie popsuły właśnie nam tego całego stroju, bo zaczyna to wyglądać, jakby mieć jakiś sens, także zabieramy się za dolny ubiór.
Uwaga, wybieramy teraz dolny ubiór, czyli czwarta, albo pierwsza, albo druga, albo trzecia. Nie! No i zjedzona została rzecz numer 2, bo sobie siedziała tutaj. Muszę teraz ci zabrać, kocie, niestety.
Jak widać, ten odcinek obfituje w faile, ale tak to jest, jak się pracuje z drugim jakby żywym stworzeniem. <laughs> I została wybrane spodnie, czy dolna część ubioru numer 2. Troszeczkę się naprawdę boję, ale przefiltrujemy sobie tę zawartość zmodyfikowaną i mamy tu 1 i 2. O, kurka wodna, no powiem wam szczerze, że no naprawdę interesująco. O, może tak na czarno cię weźmiemy. No tego się nie spodziewałem, jakby troszeczkę to z sobą wadzi tutaj ta koszulka i te spodnie, ale fajnie masz odsłonięty brzuch. No, ja na pewno bym tak simki nie ubrał. Natomiast wychodzi nam naprawdę jakiś ciekawy taki oryginał, więc myślę, że coś z tego będzie, coś z tego zdecydowanie będzie. Ale no, myślałem, że kot nie jest do końca pomocny, natomiast póki co wygląda to, powiem wam szczerze, naprawdę dobrze. Także wybieramy sobie kolejną teraz rzecz i miejmy nadzieję, że nic już teraz nie jest w stanie nam zepsuć tego, jak nasza simka wygląda.
Mamy teraz akcesoria dolne. Co wybieramy? Jedynkę, dwójkę? Jedynka została wybrana. Pięknie. Cieszę się.
I jak widać, z akcesorii dolnych została bez zastanowienia wybrana jedynka. Także zawartość zmodyfikowana i jedynka to mamy taką bransoletkę. No powiedziałbym, że całkiem pasującą. Może weźmy taką srebrną. Nie wygląda to najgorzej i zostały nam buty do skończenia tego tak naprawdę. No i później jeszcze jakieś tam dodatki, które ja wybierzemy, których jakby nie wybraliśmy. Natomiast no simka wyszła interesująca.
Tak, tak, tak. I teraz szybko. Raz, dwa, trzy, cztery. Wybieramy buty. Uwaga. Kicia. Tutaj.
Tutaj, chodź, szybciutko, wybieramy, co wybierasz? Buty numer 3, jej, świetnie, udało nam się, dobrze, teraz możesz sobie wszystko już zjeść, bo zrobiłaś swoją całą robotę. Świetnie, tak, kochane nasze. Udało nam się, kochani, stworzyliśmy naszą simkę. Wszystko się działo tutaj na wariata, bardzo na szybko, ale udało się.
Udało nam się, dokończyliśmy ten challenge i musimy wybrać buty numer 3 z zawartości zmodyfikowanej. Cóż my tu mamy? 1, 2, 3. Okej, weźmy ci białe. No powiem szczerze, że nie wygląda to najgorzej. Simka wyszła bardzo oryginalna. Tak, oryginalna zdecydowanie. I jest najważniejsze to jest to, że jest ciekawa. Także ja dziękuję mojemu kotkowi Miłce. Nie pytajcie się w ogóle o jakby imię, bo to nie ja wymyśliłem to imię, tylko mój brat i troszeczkę mi jest wstyd, ale jest Miłka, on uznał, że jest Miłka, dlatego, że jest miła, był małym dzieckiem, nie hejtujcie go, pewnie on obejrzy ten film i będzie jeszcze mu smutno, także nie hejtujcie go. I dziękuję właśnie Miłce, dziękuję wam wszystkim oczywiście bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że taki challenge wam się podobał, bo to nie jest coś, co często robi się na YouTubie. Także jeszcze raz bardzo mocno dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Zostawcie suba, łapkę i komentarz. Napiszcie, jakie wy macie zwierzęta, pochwalcie się i wysyłajcie mi ich zdjęcia na Instagramie. Mówcie o imionach, o wszystkim i o wszystkich najciekawszych rzeczach, bo ja oczywiście jestem ogromnym fanem zwierząt i kocham po prostu zwierzaki nad życie. A póki co dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć. Do następnego. Pa, piątki, piątki, piątki. Narka.